Wszyscy piżamowcy, łączcie się. Słuchajcie, ja sam nie jestem piżamowcem, ale sprawdzę dla Was, jakie piżamy znajdziemy w Hennes and Mauritz. Zapraszam! No i wchodzimy, słuchajcie. Co wisi na wieszaku? Flanelowe, długie spodnie w kratę. Cena regularna sto dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a co ze składem? Już Wam mówię, sto procent bawełna, no wiadomo, żeby się tam nie zapocić w nocy. No i mamy też takie kompleciki. Ja przyszedłem głównie po tę kratę. Bardzo mnie zainteresował ten kolor czerwony, ale ten brązowy też super wygląda. A teraz zapraszam Was do przymierzalni. No i zaczynamy przymierzanie. Na pierwszy ogień te niebieskie spodnie, które mi się najbardziej spodobały. Moim zdaniem są bardzo wygodne, mają dość luźny fason, piękne kolory, bardzo mi się podoba ta krata, ale mam już podobne spodnie w domu, tylko w kolorze białym. No i one już mi się trochę zmachaciły, no ale wiadomo, za tym idzie ta cena, którą płacimy. No i przy tym modelu żadnych większych rewolucji nie będzie. Są praktycznie takie same jak te poprzednie. No jedyne, jedyna różnica to jest właśnie ten kolor, ta krata. Dajcie znać, którą bardziej wolicie, tą niebieską czy tą brązową. No i właśnie ten komplet, który przyszedłem dla Was przymierzyć. No nie kupiłem go, bo mam piżamy już w domu. Tutaj właśnie on był spięty z tyłu z tą magnetyczną ochroną. Nie mogłem założyć go w całości, ale tak się prezentowały spodnie, również bez zmian. A tak z moimi jeansami już ta koszula. No, ja miałem jeszcze t-shirt pod spodem i dziwnie może to dla mnie wygląda, ale mogę zrozumieć osoby, które lubią spać w koszulach, bo tak, to wydawała się całkiem przyjemna i miła. I ja Wam bardzo dziękuję i piszcie, jaka sieciówka następna.